Beloved, as you can see, I'm on the Sea of Galilee.
Umiłowani, jak widzicie, jestem nad Jeziorem Galilejskim.
I'm in Israel with my team, and I've talked about how Yeshua ministered so many miracles right on the Sea of Galilee.
Jestem w Izraelu z moim zespołem i mówiłem o tym, jak Jeszua dokonał wielu cudów właśnie tu nad Jeziorem Galilejskim.
I was in the book of Matthew during the last message that I preached that will be available to you through television and YouTube.
Podczas ostatniego przesłania, które głosiłem, czytałem Księgę Mateusza.
And what I talked about was how the, the sea became outrageously dangerous.
Mówiłem o tym, jak morze stało się bardzo niebezpieczne. Uczniowie panikowali, a jednak w jakiś sposób Jeszua był pod tak silnym wpływem Ducha Świętego, że spał spokojnie w łodzi.
The disciples were panicking, yet somehow Yeshua was under such a heavy anointing of the Holy Spirit that he was asleep in the boat. The disciples came to him in panic and shook him, saying, Lord, what, don't you see we're perishing?
Uczniowie przyszli do niego w panice i potrząsali nim, mówiąc: Panie, czy nie widzisz, że giniemy? A Jeszua rzekł: Dlaczego się lękacie, ludzie małej wiary?
And Yeshua said, Why are you afraid, you men of little faith?
Przeciwieństwem wiary, umiłowani, przeciwieństwem strachu jest raczej wiara, a przeciwieństwem wiary jest strach.
The opposite of faith, beloved, the opposite of fear, rather, is faith. And the opposite of faith is fear.
Jeśli zmagasz się ze strachem, wiedz dwie rzeczy.
If you're struggling with fear, know two things.
Po pierwsze, musisz oprzeć się strachowi.
Number one, you need to resist the fear.
Musisz walczyć ze strachem przeciwko strachowi.
You need to warfare against the fear. It cannot be coddled.
Nie można go rozpieszczać, nie można go objąć, nie można go przyjąć, nie można się z nim zgodzić, na pewno go zgromić.
It cannot be embraced. It cannot be received. You cannot agree with it. Yeshua rebuked it.
Nie ma dla niego miejsca w życiu wierzącego.
It has no place in the believer's life. The Lord said, I've not given you a spirit of fear or timidity, but of love and of power and of sound mind.
Pan powiedział: nie dałem wam ducha strachu ani nieśmiałości, ale miłości, mocy i zdrowego umysłu.
You have to come against it and do it by using the Word of God.
Musicie się temu przeciwstawić i zrobić to używając Słowa Bożego.
Whatever you're struggling with, find a scripture in God's Word that directly comes against that fear.
Z czymkolwiek się zmagasz, znajdź w Słowie Bożym werset, który bezpośrednio odnosi się do tego lęku.
For example, if you're afraid of growing old, I said in the episode that I preached, the Lord said, even when you're old and your hairs are gray, I will not forsake you.
Na przykład, jeśli boisz się, że się zestarzejesz, Pan powiedział, nawet gdy się zestarzejesz, a twoje włosy będą siwe, nie opuszczę cię.
For every fear that you have, there's a scripture.
Na każdy strach, który masz, jest werset.
And if it's just a general spirit of dread and you don't know what you're afraid of, just rise up and say, Lord, this is not of you.
Jeśli jest to tylko ogólny duch strachu i nie wiesz, czego się boisz, po prostu powstań i powiedz: Panie, to nie jest od Ciebie.
Satan, I reject this spirit of fear. Father, I break it off my life.
Szatanie, odrzucam tego ducha strachu.
I choose to believe in you and trust you and rejoice in you.
Ojcze, wyrzucam go z mojego życia.
I will trust in you and be glad, Lord.
Postanawiam wierzyć w Ciebie, ufać Tobie i radować się Tobą.
I will not, say it with me, I will not, I will not be afraid.
Będę ufał Tobie i radował się, Panie. Nie będę, powiedz to ze mną, nie będę, nie będę się bał.